W dzisiejszym wydaniu rząd techniczny. Mentzen dystansuje się od pomysłu Kaczyńskiego. Dwa zdania o narastającym konflikcie Muska z Trumpem i raport, co słychać w polskim Sejmie po wyborach prezydenckich. W poniedziałek prezes Prawa i Sprawiedliwości przedstawił propozycję powołania rządu technicznego, gabinetu składającego się z bezpartyjnych ekspertów i zaapelował do wszystkich ugrupowań o wsparcie tej inicjatywy. Według Jarosława Kaczyńskiego taki rząd mógłby załagodzić napięcia po wyborach prezydenckich, uspokoić sytuację międzynarodową i naprawić rządzenie w Polsce. Na ten apel zareagował lider Konfederacji Sławomir Mentzen. W mediach społecznościowych stwierdził, że pomysł wydaje się mało realistyczny. Nie ma większości w parlamencie. Dodał jednak, że jeśli Kaczyński rzeczywiście dysponuje informacjami, których on nie zna, to zaprasza go na rozmowy, by wspólnie omówić to. Jego wpis zawierał wyraźną nutę sceptycyzmu, ale też gotowość do dialogu. Rzecznik PiS Rafał Bochenek odpowiedział, że bardzo docenia zainteresowanie Mentzena, ale zauważył, iż klub Konfederacji nie ma wystarczającej liczby posłów do wsparcia rządu technicznego. Bochenek podkreślił, że Prawo i Sprawiedliwość zaprasza także inne partie, by wspólnie zbudować taką większość. Mentzen szybko skrytykował tę odpowiedź. Uznał, że pomysł PiS to zwykła zasłona dymna, spin medialny bez konkretów, mający odwrócić uwagę. W mocnych słowach nazwał to baju baju dla naiwnych. Zwłaszcza że PiS nie wskazał nawet nazwiska premiera rządu technicznego ani konkretów organizacyjnych. W międzyczasie przedstawiciele Konfederacji, tacy jak Grzegorz Płaczek, odrzucili oficjalne zaproszenie PiS do udziału w spotkaniu na ten temat. Uznali, że propozycja PiS to jedynie teatr medialny, bez faktycznej woli do działania, szczególnie wobec braku większości parlamentarnej. Podobny dystans wyraził już wcześniej także lider Konfederacji Korony Polskiej, Grzegorz Braun. Wszystko na to wskazuje, że prawdziwy test dla pomysłu Kaczyńskiego nastąpi w trakcie najbliższego głosowania nad wotum zaufania dla rządu Donalda Tuska. Jeśli Tusk nie uzyska wotum, to dopiero wtedy otwiera się realna przestrzeń do rozmów o alternatywnym rządzie, niezależnie od tego, czy będzie techniczny, czy partyjny. Zdecydowanie widzimy, że Mentzen w dalszym ciągu wykorzystuje każdą sytuację, by utrwalać swoją medialną wizję i promować Konfederację. Jeżeli nie zrobi coś głupiego, a jest to mało prawdopodobne, ma olbrzymie szanse w następnych wyborach stać się drugą siłą polityczną. Temat drugi to już chyba stała pozycja, czyli walka słowna między Muskiem a Trumpem. Więc króciutko. Donald Trump ostrzegł przed poważnymi konsekwencjami, jeśli Elon Musk będzie finansował politycznych rywali. W ostatni weekend doszło do otwartego konfliktu między byłym prezydentem Stanów Zjednoczonych, Donaldem Trumpem, a miliarderem Elonem Muskiem, jego niegdyś sprzymierzeńcem. Wszystko zaczęło się od wpisów Muska w mediach społecznościowych. Jedna z publikacji, usunięta później, sugerowała powiązania Trumpa z rejestrem Jeffrey'a Epsteina. Informacja wzbudziła gwałtowną reakcję środowisk politycznych.
Musk określił swoją wypowiedź jako dużą bombę, sugerując, że prawda wyjdzie na jaw w przyszłości. W kolejnym kroku Musk publicznie skrytykował proponowaną przez Trumpa ustawę budżetową, obciążającą budżet federalny setkami miliardów dolarów. Nazwał ją brzydką, pełną wydatków i obrzydliwą abominacją. W odpowiedzi Trump wypowiedział ostrzeżenie. W wywiadzie dla NBC News zaznaczył, że jeśli Musk zdecyduje się finansować demokratycznych rywali kandydatów popierających jego ustawę, powinien liczyć się z poważnymi konsekwencjami. Wracając do Mentzena, zarzuca on rządowi, że podczas tej kadencji nie zrobił nic, więc zajrzyjmy do Sejmu, co działo się od chwili zwycięstwa Nawrockiego w wyborach prezydenckich. Oto przegląd najważniejszych wydarzeń i reakcji w Sejmie, które miały miejsce bezpośrednio po ogłoszeniu przez PKW wyboru Karola Nawrockiego na prezydenta RP. Już podczas pierwszego posiedzenia Sejmu po ogłoszeniu wyników 2 czerwca posłowie PiS uczcili zwycięstwo swojego kandydata gromkimi okrzykami Karol Nawrocki prezydentem Polski, co podkreśliło wyraźny podział między opozycją a koalicją rządzącą. Marszałek Sejmu kilkukrotnie wzywał do porządku, ale napięta atmosfera utrzymywała się przez cały dzień obrad. Tego samego dnia Szymon Hołownia zapowiedział, że wezwie przywódców wszystkich partii ugrupowania rządzącego na pilne rozmowy o renegocjacji umowy koalicyjnej. Jego zdaniem wybory prezydenckie stanowią żółtą, a może nawet czerwoną, kartkę dla rządu i wymagają redefinicji priorytetów na najbliższe 2 lata. W odpowiedzi na zmianę układu sił prezydent-elekt opozycja, premier Donald Tusk zapowiedział złożenie wniosku o wotum zaufania. We wtorek 3 czerwca ogłosił, że wystąpi do Sejmu z wnioskiem, a głosowanie zaplanowane zostało na 11 czerwca. Celem tego manewru jest pokazanie jedności koalicji oraz zapewnienie międzynarodowych partnerów, że rząd Tuska pozostaje stabilny mimo nadchodzącej trudnej współpracy z prezydentem wspieranym przez. Podczas gdy koalicja konsolidowała się wokół wotum zaufania, pisowscy posłowie, w tym poseł Paweł Jabłoński, ostro zaatakowali rząd, sugerując, że działania koalicji rządowej straciły mandat społeczny i że Tusk nie przetrwa do zaprzysiężenia nowego prezydenta. W komentarzach przewijał się też postulat przyspieszonych wyborów parlamentarnych. Nastąpiła również debata nad następcą prezesa IPN, ponieważ Karol Nawrocki pełnił dotychczas funkcję prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, Sejm rozpoczął procedurę wyboru jego następcy. Posłowie debatowali nad ustawowymi wymogami i kryteriami konkursu, co wiąże się z koniecznością szybkiego ogłoszenia konkursu przez marszałka Sejmu i powołania komisji konkursowej. W kolejnych dniach przewodniczący klubów KO i Nowej Lewicy deklarowali pełne poparcie dla rządu w głosowaniu nad wotum zaufania, podczas gdy PSL i Polska 2050 apelowały o wyciągnięcie wniosków z kampanii i poprawę komunikacji z obywatelami.
Z kolei PiS przygotowywał się do ewentualnego zablokowania kluczowych ustaw nowej kadencji, licząc na prezydenckie wetowanie projektów rządowych. Jak widzimy, waśnie i obrady bez większego znaczenia dla Polski, a okres wakacyjny za chwilę, więc niczego nowego nie należy się spodziewać. Będę śledził sytuację w Sejmie i co jakiś czas przedstawię raport, a Państwa zachęcam do subskrypcji, by na bieżąco obserwować ten kanał.